Hej.
Witam wszystkich bardzo serdecznie. Właśnie niedawno sobie zamówiłam po raz pierwszy boxa, subskrypcyjnego boxa. Scrawlrbox. Scrawlr. Robić swatche i tak stwierdziłam, a może to nagram, a może coś z tego będzie, a może nie. No nie wiem, zobaczymy. Ogólnie wszystko to już jest rozpakowane, no bo to rozpakowałam i chciałam robić swatche. Więc pokrótce, no jakby wszystko widać, co tutaj leży, ale jeszcze tutaj wszystko poopowiadam. Tutaj jest takie małe menu, co się dostaje w takim właśnie boksie. Farby, marker, magiczny ołówek, pędzel i kartki. Zawsze też w takim boksie przychodzi karteczka, która pokazuje, jaki artysta jest bohaterem tego miesiąca i jakie mniej więcej prace tworzy ten artysta. Tutaj można o nim poczytać. I wszystkie są linki do jego socjali, więc można go pójść obserwować. Ale też jeszcze dostajemy książeczkę, też z tym samym motywem. Tu bardziej w detalu jest opisane, co mamy. Wszystkie farby, nasze produkty. I tu dalej można przeczytać o naszym artyście, co tworzy, co możemy sobie, czym się możemy zainspirować w tym miesiącu. I to są zwycięzcy miesiąców poprzednich, to był grudzień. I jakieś jeszcze ekstrasy. Kubizm, coś o Brexicie. Dostaliśmy <laughs> tą naklejkę z stycznia. Okej, mamy dwie dodatkowe naklejki. Naklejki wyglądają tak. To jest ta z lutego, a to jest ta styczniowa. Farby. To jest indigo, to jest cadmium red i to jest tytanowa biel. Tytanowa biel. Do tego jeszcze jest blok z fakturowaną tutaj strukturą. Jest twardy, jest tu 6 kartek i jest to ekskluzyw tylko i wyłącznie dla Scrawlrboxa. Tego mamy też akrylowy pisak, marker, Mam, że tak powiem, takie vibe'y Poski, ale czy to będzie to, to jeszcze nie wiem. No, właśnie. On ma ten problem, o, że mu ta kulka ucieka. Jak ją tak delikatnie, to o, i ona się gdzieś tam zatyka. I już, o. A żeby go tak dobrze wymieszać, to o, i się zatkała znowu. No, jest taki sobie. Mamy tutaj magiczny ołówek. Magic. Nie czuję tego vibe'u. Nie wiem, na ile to może być fajne. Jakby kojarzy mi się z dzieciństwem i kiepskimi przyborami. I jest pędzel. Jest bardzo fajny, bardzo flexible. Giętki i wraca szybko do swojego pierwotnego stanu. Bardzo miłe w dotyku. Zobaczymy, co tam w trawie piszczy. Mam paletę i będziemy otwierać. O. Nie ma tak jak się uwalić. Okej. Przyznam, że opakowania są bardzo fajne, jak się na nie patrzy, ale jak się ich używa, to już nie są takie wygodne. Okej, czyli mamy niebieski, czerwony i biały. Tu jest jakaś przypadkowa kartka, jakiś odpad. Do samych swatchy nie używam niczego, co byłoby fajne. Czyli tak jak tutaj mam 6 kartek, więc wolałabym te wszystkie 6 zachować do jakiegoś projektu, a nie do samych swatchy. Miłość, dobrze jest sobie sprawdzić, jak się ten papier zachowuje. Jednak nie chcę do zwykłych swatchy używać czegoś, co mogłoby mi się przydać do fajnej pracy. Dobra. Okej. No to jest farba akrylowa. Przyznam, że bardzo fajnie się nakłada. Jest taka Przyjemna w obsłudze i można ją bardzo ładnie wygładzić. Ogólnie farby akrylowe są gęste i bardzo wiele osób je używa tak w 3D, nie? Że się bardzo mocno widzi wszystkie te ruchy pędzlem. Ja nie lubię takiego używania farb, ja jednak lubię, jak powierzchnia jest gładka. Aczkolwiek po to się takie boksy kupuje, żeby próbować czegoś nowego. <clears throat> Niebieski mi się nie podoba. Jest zbyt przeźroczysty. Wybija kartkę od spodu. Widać, jak kartka od spodu wybija. I to mi się nie podoba. Jest taki... No białego nie będę swatchować, bo biały na białym, no to wiadomo. Później jak już mi to wszystko wyschnie, to sobie zaswatchuję ten biały, jak bardzo gęsty on jest, czy właśnie ten kolor od spodu przebija, czy ładnie pokrywa inne kolory. Bo dla mnie to jest najważniejsze właśnie w bieli, żeby ona jednak pokrywała inne kolory. Czerwony i niebieski. Czy da nam fioletowy? Coś to nam dało. Coś to nam dało. Chociaż nie jest to zbyt ładny kolor. Trochę go za mało. No takie błotko wyszło. Błotko, błotko trochę. No nie jest on taki intensywny jak te dwa kolory. One nie współpracują ze sobą. No niestety, nawet jak dane kolory są z tej samej palety, tak jak się kupuje na przykład te 12 sztuk. I jest tam czerwony i niebieski. No wszyscy wiadomo, że czerwony i niebieski, no to musi wyjść idealny fioletowy. No nie zawsze tak jest. One jednak potrafią ze sobą nie współgrać, mieć inne podtony, przez co właśnie zamiast ładnego koloru wychodzi takie trochę błotko. Chociaż teraz widzę, że trochę podobny do mojej bluzy. W kamerze to wygląda inaczej, a tutaj inaczej. Dobra. To jest nasza inspiracja, nie? Jakby mamy tylko i wyłącznie czerwony i niebieski i tutaj widać wariacje różnych kolorów, tak? Tutaj jest właśnie bardziej indygo, tutaj już jest troszkę delikatniejszy ten kolor, tu w ogóle jakiś błękit, tutaj też jakiś taki fajny morski niebieski, tutaj jest trochę różu, tu w ogóle mamy trochę właśnie fioletowego. No, są to wariacje różne kolorystyczne, nie jest tylko jeden kolor.
A z tego... No z tego dużo nie wyciśniemy, chyba że ten biały nam się tu fajnie zachowa. Chyba nie widać. O, dobra. Trochę bieli tu, trochę bieli tu. I zobaczymy, czy ten biały fajnie się miesza z tymi kolorami. Okej. Taki baby blue trochę wychodzi. Taki ładny odcień. Taki trochę szarowy, trochę błękitny. No taki trochę baby blue. Tak troszeczkę. I ten biały zmienia strukturę tego niebieskiego, ale na lepsze. Nie wybija tak bardzo kartka. Dużo lepiej się nakłada i ta powierzchnia się zamalowuje, bo tutaj on troszkę się no, rozwarstwiał. No, tu z tym białym dużo ładniej wygląda ta plama kolorystyczna. Teraz spróbujmy z czerwonym. Jaki tu nam wyjdzie kolor? Czy ładny, czy też błotko? Może jeszcze trochę? Zjaśnimy to. No, kapka. Dosłownie kapkę. No, ten różowy ładny. No, z tego już można zrobić jakąś wariację na temat naszego challenge'u. Challenge polega na tym, że mamy stworzyć coś tylko i wyłącznie używając przyborów z naszego pudełka. Dokładnie jak Polska. Tu mamy końcówkę i będziemy ją wklikiwać, tak? O. Dokładnie jak Polska. O, już teraz jest część czarna, a część jeszcze została niezamalowana.
O. Ja lubię bardzo ten moment, kiedy właśnie ta farba schodzi na dół. O, już coś widać. No, przyznam, żebym powiedziała, że to jest taka dość, dość dobra wariacja Poski. Troszkę inaczej się zachowuje ta farba. Ona jest jakby mniej gęsta. Jest na pewno mniej gęsta. Jedno i drugie jest na bazie wody, ale to jest na pewno dużo mniej gęste. I zależy chyba od światła, wydaje. W kamerze wygląda ta czerń intensywnie, ale na kartce ona jest taki jakby ciemny szary, a nie czysty czarny. Ciemny czarny, Boże, ciemny szary, nie czysty czarny. Może też dlatego, że to musi wyschnąć. W ogóle to, co mi się spodobało w ogóle w tych akrylach, to to, że jest to akryl matowy. Akryl ma to do siebie, że jak wysycha, to bardzo mocno się błyszczy. A tutaj wysycha na mat, co jest super. Super. Ogólnie ja nie używam akryli, ale może to się zmieni. Dobra, tutaj mamy taką magiczną kredkę, ścietkę. No, co ja powiem? Nie wiążę z nią przyszłości.